Uff, dotarłem, teraz czas na spotkanie z Miltenem. Witaj Milten. Saturas, co ty tutaj robisz? Przychodzę z propozycją od Xardasa, przejął cały klasztor i zabił całą Najwyższą Radę, jak również chce władać całą wyspą, ale potrzeba jest mu moja książka, gdzie są zapisane do tego ważne informacje, a do otwarcia potrzebna jest moc wszystkich trzech bóstw, jako że jesteś ostatnim magiem ognia na wyspie, w tobie cała nadzieja. Że co, Rada nie żyje? Niemożliwe, M M, właściwie po co mam wam pomagać, co możecie mi dać? A interesowałoby cię ciepłe miejsce w Najwyższej Radzie, gdzie będziesz mógł władać całą wyspą razem z nami? M M M, to brzmi ciekawie, no dobra, wchodzę w to. Dobra, to chodźmy na górę, przygotujemy czar teleportacji i poczekamy na Beziego. Ha ha ha, jak zwykle on w tym też siedzi, dobra chodźmy. Zamek, dotarłem. Ciekawe, czy Saturas go przekonał. I co, przekonałeś go? Tak, ale musiałem mu zapewnić miejsce w Radzie. Ta, to do niego podobne. Dobra, a tak w ogóle to co wy tu robicie? Czar teleportacji, który nas przeniesie prosto do słonecznego kręgu. Aha, to pogadam jeszcze z Miltenem i możemy ruszać. Siema Milten. No siema, wiedziałem, że ty w tym też siedzisz, czyli że chcesz władać Khorinis. No tak jakoś wyszło. Dobra, nie mamy czasu na pogaduszki, teleportujmy się. Dobra.